Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na wtorkowym porannym zdrapingu. Mam nadzieję, że miks moich zdrapek będzie interesujący i pełen sukcesów. Oczywiście mamy brylanty, drogę do miliona, ekstra linię, kokosową fortunę, Casino Club, jubilotkę, diamentowy los, platynowe siedem i krzyżówkę za trzy złote. Będzie trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto trzynaście złotych. Dobra, zaczynamy od krzyżówki o numerze osiemdziesiątym czwartym. Pierwsza litera to W, mowa, Legionowo i W mamy zdrapane. Ja dzisiaj pogniłem trochę dłużej. Wczoraj do trzeciej. Dzisiaj w nocy w sumie. Nie mogłem spać. Teraz e, chcę zrobić na nowo akwarium z dyskusami właśnie w, w styczniu. No i szukałem wszystkiego, co będzie przydatne. Nowe podłoże, nowy piasek, wiecie, takie różne rzeczy, nowe lampy. Chcę to wszystko mieć na miejscu, jak zacznę mieć urlop i żeby, wiecie, bez problemu zacząć e, zmienić to akwarium. Przy okazji szukałem e, foliaka drugiego do, dla roślin, bo mam w kolekcji dużo takich filodendronów i w ogóle żony potrzebują, wiecie, bardzo wysokiej wilgotności powietrza i w pokoju dużym to im nie wystarcza, a w witrynie nie mam już dużo miejsca. Tak więc będzie potrzebne również przestawianie wszystkiego i postawienie takiego namiotu dla roślin. Dobra, to by było na tyle. Konkurs, co z konkursem właśnie? Jeszcze muszę konkurs wymyślić. Tutaj powstaje rum, doktryna, ryc, grosz, edytor. Następne jest L, powstaje lif. Tu jeszcze jest L w sola.
Y, Ryc, edytor i ostatni rządek mamy S, Tomasz, Sola, Safona, Grosz i afisz, B, baza, B jest tylko jedno, O, odmiana, Tomasz, edytor, doktryna, komunizm, mowa, Legionowo, dwie ostatnie literki, T, edytor, doktryna, T mamy zdrapane i ostatnie jest V, czyli pusto. Dobra. Wio krzyżówko, bierzemy się za platynowy siedem o numerze dwudziestym pierwszym i drapiemy. Co jest pierwsze? Patrzcie, pierwsza jest platyna. Super. Biedronka, korona, tulipan, kłódka, prezent, słońce, muszka, zegar, rubin, podkowa, gwiazda, szpilki, pierścionek, kwiatek, wiśnie, naszyjnik, kufer, bransoletka i róża. Tutaj pewno mamy zwrot. A nie, patrzcie, dwadzieścia złotych. O, jak przyjemnie. Och, jak miło. Dobra, szukamy kontrolnych. E, E, E. Gdzie są te? O, jest tutaj. Dobra, fajnie. Pierwsza zdrapka z dziesięć złotych i wygrana. Diamentowy los o numerze dwudziestym piątym. Tu są gdzieś te wygrywające. czterdzieści, czterdzieści siedem, siedemnaście, dziewiętnaście i czterdzieści dziewięć. Mam nadzieję, że te dwadzieścia złotych w platynowym siedem to nie pierwsza i ostatnia wygrana. Tutaj mamy czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, osiemnaście pomiędzy trzy, osiem, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści jeden i ostatni rządek szesnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, jeden i dwadzieścia dziewięć. No, diamentowy los pusty. Jubilotka o numerze trzynastym wygrywa dwanaście, trzydzieści osiem, jeden, sześć i siedemnaście. Pierwsze mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, osiemnaście, czterdzieści i dwadzieścia dziewięć, cztery, piętnaście, trzydzieści siedem, jedenaście, trzydzieści dziewięć, dwa, trzynaście, trzy, dwadzieścia cztery i pięć. Ostatni rządek mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć i dwadzieścia pięć. Jubilotka pusta. Dobra. Casino Club o numerze szesnastym. Szukamy żetonów. Jest cytryna, sejf i dzwon. Koniczyna, diament i jabłko. Pierścień, ananas i diament. Garniec, bank, cytryna. Jabłko, banknot, worek. Jest żeton, super, złoto i korona. Podkowa, banany, arbuz. Garniec, podkowa, winogrono. Sejf, pierścień, korona. Dzwon, banknot, gwiazda. Winogrono, ananas, truskawka. Gwiazda, złoto, truskawka. I tutaj mamy asa, a żeton daje dziesięć złotych, czyli zwrot.
Kokosowa Fortuna o numerze trzynastym wygrywa dwadzieścia trzy, siedem, dwadzieścia dwa, pięć i cztery. Ale się poukładało. Dobra, pierwsze mamy szesnaście, dwa, trzynaście, trzydzieści dwa, osiem, dwanaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści, sześć, dwadzieścia osiem i ostatni rządek dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, osiemnaście, czterdzieści dwa i dziewiętnaście. No, kokosowa fortuna pełna kokosowych, czy jak, jak to się nazywa? No wiecie, tych pustaków, skorupek. Ekstra linii o numerze czwartej. O numerze czwartym mamy pierwszy księżyc i księżyc jest jeden. Słoń. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Popcorn. Popcornu nie dali. Rolki. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wiatrak. A nie ma wiatraka. To idziemy dalej. Cytryna. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Rower. Raz, dwa, Poczekajcie, tu jeszcze jest wiatrak. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Leżak. Pierwszy leżak. Drugi. Koniec. Gwiazda. Gwiazdę mamy jedną, to nie będziemy tutaj tańcować, kursować. Tęcza. Pierwsza, druga, trzecia i czwarta. Parasol. Tylko raz. Krab. Raz, dwa, trzy i cztery. A leżak tu niezdrapany jeszcze widzę. Wiecie, z rana to jeszcze te gałki są zamknięte. Nie do końca otwarte. Czapki nie ma, balonów również nie ma. Ptak. Raz, dwa. Korona. Pierwsza, druga, trzecia. Motylu. Nie macie motylu. Klapki. Klapki mamy jedne. Serce. Pierwsze i drugie. Arbuz. Arbuz trzy razy. Dzwona niestety nie mamy. Podkowa dwa i trzy, cztery razy. O Jezus, pięć i sześć razy. Kości. Trzy razy kości zdrapane. Sakwa. No i ostatnie dwa. Słońce. Tutaj mamy drugi raz słońce i okulary. No ale okulary nam tutaj, o do, patrzcie. Okulary nam zrobiły linię. Fajnie. Co jest? dziesięć złotych.
dziesięć złotych okulary. Tu mam jeszcze jedne okulary. Poczekajcie, bo mi teraz nie, naprawdę nie pamiętam. Klucza nie było, lodów nie było, moneta nie było, diamentu nie było. Czy ja nie widzę dobrze? No nie, chyba będzie dziesięć złotych. Teraz nie pamiętam, czy dziesięć złotych to te C C C, czy nie. Mniejsza o to. Dobrze, że coś wpadło. Droga do miliona o numerze piątym i drapiemy. trzydzieści siedem, czterdzieści sześć, trzydzieści jeden, sześć, czternaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, siedem, dwadzieścia dziewięć, jeden, dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, osiemnaście, dwadzieścia dwa, czternaście, czterdzieści siedem, trzydzieści osiem, siedemnaście, siedem, dziewięć, czterdzieści dwa, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia cztery, jedenaście i dziesięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, osiem, pięć i dziewiętnaście, dwanaście, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści trzy, osiemnaście, czterdzieści jeden, cztery, jeden, dziesięć, dziewięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Jak mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku, czy kilka wcześniej jeszcze, ta zdrapka mnie nie lubi. No i ostatnia zdrapunia brylanty o numerze trzecim. I drapiemy tron, bransoletka, worek, kufer, perła, naszyjnik, świnka, moneta, torba, torba, portfel, bransoletka, lustro, kapelusz, świnka, Czekolada, brylant, perła, pierścionek, klucz, pierścionek, sejf, dzwon, podkowa, klucz, kolczyk, kolczyk, zegarek. No i zaczniemy może tutaj od dołu drapać. Róża, róża, lustro, pierścionek, okulary, korona, garnek, trofeum, garnek, perfumy, szminka, świnka, perfumy, dzwonek, torba, złoto, perła, prezent, sejf, róża, perfumy, złoto, kapelusz, szminka, sejf, okulary, szminka, zegarek, garnek, tron, tron, kolczyk, klucz, trofeum, kufer, kufer i prezent. No, w bonusie ostatnia szansa, ale wątpię. Trefl, tak jest. Dobra. Opla. No i tutaj patrzymy, co mamy. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych mamy w wyniku naszym wtorkowo-porannym. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo, bardzo mocno. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, dużo zdrowia i do potem. Pa, pa!